Witam, Marcin Hnatkowski.
Dziś spotkamy się w Drawskim Oddziale P T T K, żeby porozmawiać o turystyce, o tym, co przygotowaliście na ten sezon. Jak wygląda oferta dla mieszkańców regionu?
W związku z tym, że w tym roku przypada rocznica powstania naszego oddziału P T T K, a dokładnie sześćdziesiąt lat temu został on utworzony przez działaczy, przygotowaliśmy z tej okazji szereg imprez turystycznych. Było to możliwe między innymi dzięki otrzymanej z gminy Drawsko-Pomorskiej dotacji i dzięki temu mogliśmy stworzyć imprezy troszeczkę inne niż zazwyczaj, które będą towarzyszyły temu wydarzeniu. Głównie rajdy piesze, rowerowe, spływy kajakowe. Nie licząc najbliższego rajdu, o którym powiem troszeczkę później, w naszej ofercie turystycznej przygotowaliśmy rajd pieszy i rowerowy na powitanie wiosny z jajami. Będziemy poszukiwać zaginione miasto, wędrować do środka powiatu drawskiego. Będzie też wyprawa na kręgi kamienne w Pławnie oraz w rocznicę, czyli w grudniu, rajd rocznicowy mikołajkowy. Nie zabraknie też trzydniowej wyprawy rowerowej po Wolińskim Parku Narodowym. Będą też imprezy cykliczne, takie jak Poznajemy Ziemię Drawską, rajdy rodzinne oraz majówka na dwóch kółkach, na które oczywiście też serdecznie zapraszam. Szczegóły i terminy rajdów no to zawsze są dostępne na naszej stronie internetowej oraz w mediach społecznościowych. Natomiast serdecznie chciałbym zaprosić na najbliższy rajd, który odbędzie się osiemnastego lutego, czyli w najbliższą niedzielę. Będzie to rajd pieszy pod nazwą Zimowa Brzeźnicka Węgorza.
Będzie zimno?
Jest zima, to musi być zimno. Ale nasz klimat jest taki, że po prostu no może nie będzie mrozu i śniegu, natomiast na pewno będzie lodowata woda w rzece.
Ale atmosfera będzie gorąca.
Atmosfera zawsze jest gorąca na tego typu rajdach.
I którędy będzie przebiegał?
Spotykamy się w Drawsku Pomorskim tradycyjnie już przy czołgach. Stamtąd jedziemy autokarem na parking w, w Wolicznie. Idziemy bezdrożami wzdłuż rzeki Brzeźnickiej Węgorzej. No jest to akurat taka troszeczkę urokliwa rzeka. Ma charakter górskiego potoku. Szybki, rwący nurt, kamienne dno i, i, i duży spadek. Do, dochodzimy do miejsca, które nazywa się Kołatka. Są to ruiny dawnego młyna. W tym miejscu oczywiście jest, będzie możliwość za, zażycia zimnej, lodowatej kąpieli dla chętnych oraz oczywiście pozostali będą mogli upiec sobie kiełbaskę na ognisku. Kolejnym punktem naszej wyprawy będzie zwiedzanie zapomnianej miejscowości Brzeźnica. Jest to miejscowość, z której nagle wszyscy po prostu znikli. Został teraz tylko kościół i domy, które popadają w ruinę. Kolejnym etapem będzie przejście przez las do miejscowości Jankowo. Jankowo to jest, w tej miejscowości znajduje się perełka architektury, zabytkowy spichlerz zbożowy zaprojektowany przez światowej sławy architekta w konstrukcji murowano-ryglowej Waltera Gropiusa. Był to obiekt zaprojektowany jako magazynowy, ale też pełnił funkcję wieży ciśnień na potrzeby okolicznego folwarku. No i wrócimy do Drawska Pomorskiego.
W pobliżu Drawska, na Pojezierzu Drawskim dużo szlaków turystycznych, na które warto się wybrać.
Znaczy generalnie na terenie naszych okolic mamy wyznaczonych przez gminę dwieście pięćdziesiąt kilometrów szlaków turystycznych rowerowych. Są to szlaki, co, szlaki, które corocznie są odnawiane przez znakarzy naszego oddziału. Nie brakuje też szlaków pieszych. No, szlaki piesze około dwustu kilometrów, to są głównie trzy szlaki grodzisk wczesnośredniowiecznych, szlak pierwszej Warszawskiej Dywizji Kawalerii oraz Jezior Drawskich. To są raczej może nie na jeden dzień do przejścia, natomiast na pewno można by było podzielić na jakieś tam etapy. Natomiast jest też kilka szlaków rowerowych. Oczywiście dokładny opis jest, jest też dostępny u nas szczegółowo na, na stronie. Natomiast jaki szlak bym polecił? No, szlaki na naszym terenie, ka- każdy jest inny, no, niesamowity, każdy ma jakiś tam inny urok, więc jednoznacznie trudno określić, który szlak bym wy- wybrał może do polecenia. Natomiast jeżeli tak chodzi o mnie, no to raczej postawiłbym na czarny szlak rowerowy. No nie jest to może szlak za długi, na popołudnie wystarczający około czterystu kilometrów, z lekkimi modyfikacjami, dosyć Warty przejechania. Szlak jest urozmaicony krajobrazowo, przyrodniczo. Natomiast pomimo to, że, że czasem mogą się pojawić takie fragmenty, że trzeba rower po piachu przeprowadzić, no to naprawdę warto skorzystać. No i tu mogę też dodać od siebie, że sprawdza się też takie przysłowie, czy, czy tam może nie przysłowie, a powiedzenie, że szlag nie trafia, <laughs> prowadząc ten rower po, po piachu, no ale uroki i wszystko wynagradzają później spokój.
Wciąż prowadzicie rekrutację do P T T K. Dlaczego warto wstępować do, do właśnie do tego związku?
Znaczy, to, to może powiem tak, że pomimo to, że powiedziałem, że, że oddział ma sześćdziesiąt lat, natomiast tradycja to już ponad sto pięćdziesiąt lat ma. Natomiast warto między innymi wstąpić też dlatego, że członkowie P T K może nie tylko są ubezpieczeni od następstw nieszczęśliwych wypadków, maj-, mają różnego rodzaju zniżki w obiektach turystycznych P T K, których jest no, naprawdę dużo, różnych tam schroniska i tak dalej, a także jakieś tam profity otrzymują. Natomiast też jeżeli ktoś chce aktywnie spędzać czas, no to ma możliwość czy korzystać z naszych przodowników podczas naszych rajdów, czy też ogólnodostępnych lub dostępnych wyłącznie dla członków ogólnokrajowych, czy też nawet wykraczających poza granice naszego kraju.
Mariusz Ziemecki.
E, oprócz tego, że można zwiedzać szlaki turystyczne, można też zbierać odznaki, których u was tutaj nie brakuje.
No, na każdym rajdzie mamy zawsze jakiś buton i okolicznościową pieczątkę dotyczącą się tego rajdu, ale również podbijamy książeczki, czy to piesze, czy rowerowe, czy kajakowe i zachęcam do zdobywania wszelkiego rodzaju odznak. Odznaki są ogólnopolskie, ale też i regionalne. W naszym województwie dużo jest wydanych odznak regionalnych, zresztą w całym kraju tematyczne, także warto to zdobywać. No, dla samej satysfakcji, że ma się jakiś fajny medalik, odznakę. I, i to nie są tylko te takie podstawowe, tylko właśnie mówię, różnorodne odznaki z różnych rejonów podkreślające walory turystyczne czy tam krajoznawcze danych terenów.
Które wydarzenia wasze cieszą się największym zainteresowaniem? Rajdy piesze, rowerowe, czy, czy te spływy kajakowe?
No największym to chyba się cieszyły u nas tak, tak zwany bóbr, Czyli rajdy z bobrem, czyli to było trójdyscyplinowy rajd, że najpierw szliśmy lub jechaliśmy rowerami, część etapu była kajakami i wracało się na pieszo. Także to, to były takie ciekawe rajdy, ale właściwie to no, no też bardzo u nas był propagowany rajd rodzinny. Duża, duża impreza też na trzech etapach i, i spływ, i pieszy, i kajakowy rajd. Także mieliśmy uczestników nawet i po sto pięćdziesiąt osób. Oczywiście wtedy zawsze jakieś tam konkursy z nagrodami, quizy tematyczne o turystyce. No i też poznajemy ziemię drawską, też rajd trój-, trójdyscyplinowy. Też bardzo dużo, dużo chętnych jest. No a na nasze rajdy tematyczne no właśnie próbujemy coś ciekawego pokazać, nie tylko przy samym Drawsku, ale i jeździmy po bliższej i dalszej okolicy, wybieramy się pociągiem czy autokarem. Zwiedzaliśmy w tamtym roku Podborsko, jeździliśmy no, po różnych miejscowościach, które są warte odwiedzenia na Pojezierzu Drawskim i nie tylko. Także zachęcamy do wstąpienia do naszego oddziału i uczestniczenia z nami w tych naszych eskapadach. Tu na tablicy widać właśnie te nasze butony, dyplomy i inne zdobycze rajdowe. Ładnie to wygląda i zachęcam.
W związku z tym jubileuszem planujecie jakieś uroczystości oficjalne?
Tak, oczywiście mamy na koniec roku, to właśnie przygotowujemy się już do tego, jakieś nagrody w postaci no, dyplomów, odznaczeń, wyróżnień dla działaczy, którzy szczególnie działają w naszym klubie i oddziale, ale też dla, dla turystów. Będzie jakiś tam mały poczęstunek, pewnie kawa, herbata, zaproszone tutaj władze okoliczne i, i, i ludzie, którzy z nami współpracują i nam pomagają, bo też takich nie brakuje.
Karolina Podolska.
Działasz również w Drawskim oddziale P T T K, a powiedz mi, na jakie ty wyprawy lubisz chodzić, jeździć czy pływać?
Zdecydowanie chodzić, <laughs> jestem piechurem. W P T T K jestem już od dwunastu lat i muszę przyznać, że wszystkie rajdy są fajne, jeżeli są, że tak powiem, w dobrym towarzystwie, tak? Za każdym razem można odkryć coś nowego, coś, czego jeszcze do tej pory nie, nie widzieliśmy i naprawdę zachęcam do, do przyłączenia się do nas.
Właśnie ciągle, ciągle poszukajcie tych nowych osób, które mogą do was przyjść, jak się przygotować dla, do takiej wyprawy niedzielnej.
To znaczy te nasze rajdy nie są jakoś tak bardzo <laughs> wymagające. W tym roku no, staramy się, żeby one, te, te, te rajdy piesze nie przekraczały piętnastu kilometrów. Trasy są czasem trudne, ale, ale do przejścia.
A co ze sobą wziąć?
Dobry humor przede wszystkim.
Jakie tereny zwiedzacie?
Mm, Przede wszystkim tutaj e, w gminie Drawsko-Pomorskie to już chyba wszystko, że tak powiem, obeszliśmy, więc, e, więc staramy się robić e, troszkę więcej takich rajdów wyjazdowych i, i gminę, na gminę Złocieniec, gminę Czaplinek, poza, e, poza powiat też się często wybieramy.
A kim są uczestnicy? To są mieszkańcy regionu, tutaj Drawska, to są turyści?
E, To są przede wszystkim mieszkańcy Drawska-Pomorskiego, ale mamy też e, turystów spoza, ze Stargardu, ze Szczecina, czasami przyjeżdża taka stała, stała ekipa. No i tutaj tradycyjnie e, Złocieniec, Czaplinek.
P T T K to taki czas na taki pomysł na spędzanie życia?
Mm, No, dla mnie już powoli tak.
I rodzinnie.
Y, To znaczy y, mąż nie daje się namówić, <laughs> córkę powoli wprowadzam, ale to jeszcze, jeszcze, jeszcze troszkę.
Wiesława Gręziak,
Jest pani w drawskim oddziale kim?
yy, skarbnikiem
I, przewod- I przewodnikiem.
i przewodnikiem, tak. To znaczy mam uprawnienia, mam już uprawnienia czterdzieści lat, ale teraz właśnie powstało dwa lata temu koło przewodnickie, z tym, że ja już tak w przewodnictwie zaczynam pomału unikać po prostu tego działania. Raczej korzystam z wycieczek, należę do koła, staram się im tam pomagać w kole, tak raczej administracyjnie. Co mówię?
A co zrobić, znaczy może inaczej, jakie trzeba mieć atuty, żeby być tym przewodnikiem?
To znaczy są organizowane, są organizowane kursy. Kiedyś były organizowane przez właśnie oddział P T T K, oddziały P T T K, a w tej chwili są inne takie, no jak powiedzieć, organizacje, które właśnie organizują te szkolenia przewodnickie.
Organizacji.
Dobry przewodnik powinien pilnować grupy.
To znaczy <laughs> pilnować grupy, jak no, powinien mieć jakąś wiedzę, którą chce tym uczestnikom poszczególnych wycieczek przedstawić.
A na przykład tempo, jakie powinno być tempo? Jak mamy różnorodną grupę dzieci i, i, i dorosłych, jak narzucić takie tempo?
No to raczej się należy dostosować do najmłodszych.
Przystanki się robi na trasie?
No tak, tak, są takie sytuacje, że, że po prostu są przystanki, odpoczynek jest.
A atmosfera jaka jest na waszych rajdach?
No, na naszych przewodnickich rajdach, znaczy rajdach, no spotkaniach, bo ja wiele razy uczestniczyłam w ogólnopolskich, w górskich rajdach. Także no, atmosfera jest super, super, super. <laughs> Nie, tak i takie odreagowanie po prostu, tak?
To też taki sposób na, spę- na spędzanie czasu wolnego?
Bo w tej chwili jestem emerytką, ale był okres, że pracowałam, także to było takie odreagowanie.
Dzień dobry, nazywam się Cezary Kotwicki, jestem z Łobza.
Dlaczego pan działa tutaj w P T T K, przy P T T K i bierze pan udział w tych wszystkich wydarzeniach?
Dlaczego, dlaczego działam w P T T K akurat w oddziale w Drawsku? No bo fajni ludzie, fajne towarzystwo, fajna atmosfera.
A w Łobzie oddziału P T T K nie ma.
A w jakich wydarzeniach bierze pan udział?
No staram się brać, no nie we wszystkich, ponieważ tych imprez jest bardzo dużo. Tutaj organizatorzy stają na wysokości zadania i tych imprez jest w roku tak dużo, że no na wszystkich nie można uczestniczyć. E, wiadomo, człowiek tam pracuje, ma jakieś tam jeszcze rodzinę i tak uczestnicy, uczestniczyć we wszystkich zajęciach, się, w tych spotkaniach się nie da. Natomiast no, staram się uczestniczyć w tak w większości. Bardzo lubię rajdy rowerowe, bardzo lubię chodzić aktywnie, czyli tak sezon to mamy tak, że jeździmy rowerami od wiosny do jesieni, a jesień, zima, no i taka wczesna wiosna, no to takie rajdy właśnie terenowe, chodzenie cały dzień w terenie.
A co daje panu obecność w P T T K?
Legitymację?
Zniżki?
Nie, na to się nie nastawiam, no tam jeśli są zniżki, mówię, czasem jak jestem gdzieś tam w Polsce, z, chodzę po jakichś schroniskach, tak patrzę na jakieś tam zniżki, to raczej to już wszystko tak jakoś przygasa. Tam jeszcze jakieś dzieci to mają jakieś zniżki, natomiast tutaj na to się nie nastawiam. Natomiast no, tutaj dobrą robotę robi towarzystwo. Znamy się już nie od dziś. Do tego tematu tutaj, żeby się zapisać do P T T K u, trochę też dojrzewałem, bo my się znamy już wiele lat, natomiast no, tak jak tu sprawdziliśmy, jestem członkiem P T T K u akurat w Drawsku tutaj od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
A jak się panu podobają szlaki tutaj w pobliżu Drawska?
No, te szlaki to tam już tu znamy wszystko wzdłuż i wszerz. Także jak to mówią, tutaj te wszystkie rajdy to mamy takie wokół komina, ale organizatorzy starają się, tu czasem też tak razem nieraz planujemy jakieś takie właśnie wyjazdowe rajdy i tak staramy się gdzieś dalej od Drawska, od Łobza, tu od tych naszych terenów. No i są takie ciekawe te rajdy wtedy, nie? Tam...
A jakby pan zachęcił nowe osoby?
No, tu zachęcać to nie trzeba, trzeba to po prostu przyjść chociaż na jakiś jeden rajd, albo przyjść z rowerem, przyjechać, albo przyjść na jakiś tutaj rajd pieszy. I myślę, że parę godzin tutaj w naszym towarzystwie to nie trzeba nawet zachęcać, tylko trzeba po prostu się ruszyć z kanapy. Często te rajdy są w niedzielę, ale mamy też bardzo fajne rajdy. Tutaj organizujemy wspólnie takie rajdy trzydniowe. Na przykład tam ostatnio mieliśmy taką edycję latem po Drawieńskim Parku Narodowym. Były różne lokalizacje, tam jeździliśmy sobie trzy dni rowerkami. Także no też bardzo fajny rajd. A tak na raz w miesiącu mamy takie rajdy właśnie w niedzielę. To tak zamiast tam kisić się w kanapie czy w fotelu, to można sobie wyskoczyć i po-, popatrzeć sobie na te nasze tutaj piękne tereny.